Czy świat, w którym żyjemy, jest tak dobrze poznany, jak nam się wydaje? Dziś pokażę Ci dziesięć faktów, które brzmią jak science fiction, ale są absolutnie prawdziwe. Pierwszy. W Japonii możesz wynająć rodzinę. Japonia słynie z niezwykłych pomysłów, ale ten przechodzi wszelkie granice. Tam możesz wynająć rodzinę. Dosłownie. Są firmy, które oferują wynajem aktorów, którzy udają twoją żonę, męża, dzieci albo nawet matkę. Wszystko po to, by nie czuć się samotnym albo dobrze wypaść na rodzinnej imprezie. Brzmi dziwnie? Dla wielu Japończyków to całkowicie normalne. Drugie. Na Antarktydzie jest ognisko Antarktyda, miejsce lodu, śniegu i ogniska? Tak, dobrze słyszysz. Naukowcy pracujący w ekstremalnych warunkach czasem robią sobie grilla przy minus trzydziestu stopniach. Mają wyznaczoną specjalną strefę, gdzie w bezpieczny sposób rozpalają ogień i pieką jedzenie. Mało kto wie, że na końcu świata można poczuć się jak na kempingu. Trzeci. Na Saharze spadł śnieg Sahara. Gorąca, sucha, nieprzyjazna. A teraz wyobraź sobie, że pada tam śnieg. I nie mówię o bajce. W dwa tysiące osiemnastym roku naprawdę się to wydarzyło. Pustynne wydmy pokryły się białym puchem, a świat oniemiał z wrażenia. To był jeden z najbardziej surrealistycznych obrazów w historii meteorologii. Czwarte, banany są radioaktywne. Lubisz banany? Spoko, ja też. Ale wiesz, że są radioaktywne? Zawierają potas czterdzieści, izotop, który naturalnie emituje promieniowanie. Oczywiście musiałbyś zjeść tysiące, żeby sobie zaszkodzić. Ale technicznie rzecz biorąc, im więcej bananów jesz, tym bardziej świecisz. Dosłownie. Piąte jezioro, które konserwuje zwłoki jezioro Natron w Tanzanii, wygląda pięknie, ale jest śmiertelnie niebezpieczne. Woda jest tak zasadowa, że zwierzęta, które wpadną do środka, zostają dosłownie zakonserwowane. Ich ciała wyglądają, jakby zostały zamienione w kamień. Natura stworzyła tam coś w rodzaju naturalnego muzeum śmierci. Szósta ukryta republika w Central Parku. Central Park w Nowym Jorku to miejsce spacerów, relaksu i jednej wielkiej tajemnicy. Głęboko pod jego powierzchnią znajduje się mikronacja, czyli fikcyjne państwo stworzone przez grupę artystów. Ma własną konstytucję, symbolikę, a nawet obywateli. To coś w rodzaju żywego performance'u, o którym wiedzą tylko nieliczni. Siódma lawa może cię ogłuszyć. Wyobraź sobie dźwięk tak potężny, że może ogłuszyć. Gdy lawa wpada do oceanu, wydziela się para wodna, która eksploduje z ogromną siłą. Ten hałas, on zwany Exploding Lava Steam, może osiągnąć nawet sto dwadzieścia decybeli. To tyle, co startujący odrzutowiec. Jeśli stoisz zbyt blisko, twoje uszy zapamiętają to do końca życia. Ósmy. Lasy pod wodą.
W Kazachstanie istnieje jezioro, w którym stoi las. Dosłownie. Woda zalała dolinę tak szybko, że drzewa nie zdążyły się przewrócić. Do dziś stoją pionowo pod powierzchnią wody, jak duchy uwięzione w czasie. Ten widok jest absolutnie magiczny. Dziewiąte żywe mosty w Indiach. W Indiach, w stanie Meghalaya, nie buduje się mostów. One rosną. Ludzie od pokoleń kierują korzenie kauczukowców przez rzeki. Z czasem tworzą się z nich trwałe, żywe mosty, które są elastyczne, odporne i mogą przetrwać setki lat. Najstarsze z nich mają ponad pół tysiąca lat i nadal są w użyciu. Dziesiąte samoloty zostawiają cień dźwięku. Gdy samolot przekracza barierę dźwięku, powstaje tak zwany sonic boom, dźwiękowy grzmot. Ale to nie wszystko. W powietrzu pojawia się też niewidzialna fala, coś w rodzaju cienia dźwięku. Przez moment można ją nawet poczuć. To jeden z najbardziej niezwykłych efektów fizycznych, które można zaobserwować gołym okiem. Nasz świat jest pełen dziwactw, tajemnic i rzeczy, które wydają się niemożliwe, a jednak są prawdziwe. Która z tych ciekawostek była dla ciebie największym szokiem? Daj znać w komentarzu, zasubskrybuj po więcej.